Boża Opatrzność. Boża Opatrzność nigdy Cię nie opuści. Wiedz, że od samego poczęcia jesteś chroniony. Bóg Ojciec stawia przed Tobą Twego anioła stróża, by prowadził Cię do Ziemi Obiecanej. Każdy dzień jest z Jego woli, łaską przeżywania obecności w Nim. Czy skorzystasz i spożytkujesz dobrze ten czas, który może nigdy więcej się nie powtórzyć? Czas łaski, czas obecności, czas trwania w miłości. Otwórz swe oczy z dziękczynieniem na ustach. Oremus Nostra Vitae. Salve Regina.